Czy zaproszenie tutaj tak wybitnej, prominentnej postaci zarówno świata polityki, jak i świata prawniczego, jak pan poseł Ryszard Kalisz, jest w dużej mierze pańską li tylko inicjatywą, czy też stoi za tym powiedzmy Polskie Stronnictwo Ludowe również, w którego imieniu pan jakoby tę inicjatywę reprezentował?
Jest właściwie ta pierwsza odpowiedź prawidłowa. To nasze wzajemne relacje w Komisji Sprawiedliwości, mój ogromny szacunek dla tego, że Warszawiak, jak zresztą powiedział pan poseł z Żoliborza, potrafił dostrzec to, że likwidacja sądów rejonowych, siedemdziesięciu dziewięciu, wcześniej nawet było więcej, bo stu dwudziestu dziewięciu przez Jarosława Gowina, to tak naprawdę odzieranie z tożsamości tych małych wspólnot i człowiek z Warszawy, wybitna postać, potrafił to dostrzec, mnie tym ogromnie zaimponował i od tego momentu tak naprawdę darzę go tym, tą wielką estymą. W momencie, kiedy rozpoczął swoją aktywność w zakresie budowania nowej formacji, bo pewnie prędzej czy później, nie ukrywać chyba tego nie ma co, że będzie to przecież formacja polityczna, prawda? Ale sposób jej budowania, czyli właśnie to podłoże obywatelskie bardzo mi się podoba i rozmawialiśmy także o przyszłości, o wyborach samorządowych. Pewnie jeszcze za wcześnie o tym mówić w wymiarze już takim dokładnym, natomiast nie wykluczamy, że te dwa podmioty, ja i Polskie Stronnictwo Ludowe, jeżeli będzie taka decyzja i wola w wyborach samorządowych w mieście i być może nie tylko w mieście, to będziemy przyjaźnie współpracowali z kandydatami, jeżeli takich, Stowarzyszenie pana posła Ryszarda Kalisza wystawi.